Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Tak jak skończyliśmy ostatni odcinek, mówiłem, że klatka do samicy jest przygotowana. Przynieśliśmy sobie słomę i siano na górze. Bierzemy siano. O, to idzie do paśnika, a słoma oczywiście na dół. Tam w ogóle była taka tutaj taka dziura przy ścianie, bo inaczej deski by nie pasowały, ale ją zapełniłem takimi kołeczkami, nabiłem je i skręciłem wkrętem, więc no powinno się trzymać. Klateczka jest już gotowa, słomy mamy. Dałem trochę więcej, bo jak wiadomo ta komora jeszcze nie była używana i żeby te deski trochę się tak zeszły jeszcze bardziej i żeby żadnej szczeliny do tego nie było. Damy teraz tutaj jedzenia. Mamy coś tutaj jeszcze? Mamy. Jedzonko już nasypane. Teraz sobie położę gdzieś tutaj telefon i przełożymy samicę do nowej klatki. O, tak będzie idealnie. Chodź samiczka, pożegnaj się z dzieciakami. O, już sobie trochę od nich odpocznie. Maluchy trochę się wkurzyły, bo nie wiedzą, gdzie ona uciekła, ale no przyzwyczają się. To od razu im bierzemy, bo będą dostały tylko do zasypowego, więc to jest chyba niepotrzebne. Ja teraz zamknę, zabiorę to poidło, umyjemy je i przywiesimy samicy. Samica ma już wodę nalaną, ale nie tylko ona, bo również wszystkie króliki, bo przez noc wszystko wypiły. A teraz damy młodziakom jedzonka, bo jak widzicie trochę się niecierpliwią. Wsypujemy. Dosypiemy im, nie wiem, z 3 takie szybki. Też będą miały na dłuższy okres. Albo w sumie nawet 4, bo 4 tako mam we wiadrze. Tu mamy 3,5. No i tej resztki tak nie mogę zbytnio zabrać, więc sobie to będę sypał tak i widzimy się już za chwilę. Trochę się tu zrobiła mała wojna, ale to tylko mam nadzieję, że przez początek. Później się już przyzwyczają, że cały czas będą miały pełne. I jak będą chciały, to pojedynczo sobie będą po prostu jadły. Samiczka również sobie wcina. Ona w ogóle się bardzo fajna po wykocie zrobiła. Nie jest żadna taka agresywna i wszystko jest z nią w porządku.
To co teraz mogę powiedzieć, dościelimy tym królikom słomy, bo mało tego jest, tu jeszcze sianka bo wyciągały, więc trzeba będzie to im dościelić. Teraz może powiem dwie takie najważniejsze rzeczy przy odsadzaniu, bo może ktoś jest tutaj nowy, nie ma jeszcze hodowli, a chciałby zacząć i nie wie, jak to zrobić, więc wolę wyjaśnić już teraz. Zawsze samice bierzemy z klatki i przekładamy do innej, bo jakbyśmy mieli odwrotnie robić i te maluszki przekładać na przykład tutaj, samice zostawić, no to przytworzy im to bardzo dużo stresu, bo jak wiadomo one się tutaj urodziły, wiedzą gdzie co jest, wiedzą w ogóle, że to jest ich terytorium i to wszystko sprawia, że czują się one tutaj bezpiecznie. I jak robimy tak jak ja to zrobiłem, że samice do innej klatki, młode zostają, no to przytworzy im to bardzo mało stresu. W porównaniu jakbyśmy mieli je przekładać, no to już się bardziej zestresują i będą się po prostu bały. Drugą rzeczą jest to, że jak odstawiamy sobie samicę, to młode muszą być w wieku około 8 tygodni, bo jak będą większe około 10-12 tygodni, no to samica się po prostu będzie męczyć z nimi, a znam takie przypadki od hodowców, że samica potrafiła nawet zdechnąć od zmęczenia, a nawet zagryźć takiego młodego. Więc lepiej zrobić to w wieku około 8 tygodni. Jeżeli jest mniej niż 8, około 5, no to też trochę źle, bo one są jeszcze małe, żeby siedzieć same i również to przytworzy spory dla nich stres. Myślę, że dwie takie najważniejsze reguły powiedziałem i jeżeli ktoś nie wie, jak to robić, no to już w miarę będzie wiedział. Teraz sobie zamkniemy klatkę, bo za dużo już tutaj do roboty nie mamy. Teraz sobie sprawdzimy płeć młodych królików, zobaczymy ile jest samic, ile samców. Żarówkę mam zapaloną, tutaj mam taką listę. Samiec, samica i tutaj jest krateczki, będziemy odznaczać i później to wszystko zliczać. Nie będę tego nagrywał, bo jakbym miał co chwilę włączać, wyłączać to nagrywanie, przenosić króliki, później te sprawdzone do skrzynki, no to będzie trochę z tym zamieszania. Ale zobaczymy się już na końcu i powiem Wam, jak wyszło. Płeć królików jest już sprawdzona, ale uznałem, że nie powiem Wam na razie ile samic, ile samców, ale z korzyścią dla Was. Bo pierwsze trzy osoby, które w komentarzu na dole napiszą dokładną liczbę, ile samic, ile samców i uda im się trafić, to zyskują ode mnie pozdrowienia na filmie. Nie mówię, że to będzie gdzieś na następnych filmach, bo będzie gdzieś to na dalej, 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 ale na pewno pozdrowienia się pojawią. Mogę tylko dać małą podpowiedź, że samic jest więcej niż samców, co bardzo mnie zadowala, bo chciałem, żeby tak było. A w tym materiale będzie to wszystko. Do zobaczenia w następnych, no i cześć.